Witam tu Aristejo w lochach Monteville. Ha, teraz tak, tu zaatakujemy, czy tutaj? W sumie niech będzie, że tu. Skrzyneczka, no niestety, ale poza moimi możliwościami. Ha, spore oddziały. Ale to nie jest aż taki duży problem, gdyż pułapki powinny bardzo pomóc. Najważniejsze jest, żeby lodowe pająki wyeliminować, zanim narobią nam strat. Tu się poważnie zastanawiam nad tym, aby użyć portalu demonów, aby ograniczyć możliwości przeciwnikowi dostania się do skrzyneczki, ale czy to pomoże, to nie wiem naprawdę. Tutaj, no to wiadomo, będziemy strzelać. Czy też raczej rzucać. No 6 pajączków to już chyba nie jest duża siła. O! Miejsce, powiem wam, idealne. Jednostka nawet całkiem fajna. Kolejna kulka, tym razem tu. Okej. Tutaj. Trochę za dużo jeszcze jest tych... Aha, to jest bardzo mało wydajne, jeśli chodzi o lodowe pająki. To może inaczej. O, właśnie, właśnie. Żeby ograniczyć możliwość dojścia, <laughs> zablokujemy tutaj. <laughs> Podejście, dobra. Tutaj, aha. Na tej linii mógłbym przywołać w sumie jednostkę demoniczną. To ma sens. Dobrze. Ach. Totem przeżył przynajmniej to pierwsze trafienie. Pięknie. Naprawdę to się udało. Przywołana jednostka jest super, gdyż jest jednostką miotającą. Teraz się dobrze zastanówmy. Taka kulka tutaj to nawet nie byłby zły pomysł, ale oprócz tej kulki jeszcze bym planował coś takiego. Okej. Czyli właściwie już pająków lodowych tutaj nie ma. Czy ja chcę to?
To co prawda nie zabije. Albo nie, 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 nie. Inaczej. Użyjmy zawiści. Właśnie. Poziom pierwszy. A tu też pierwszy. To może zróbmy tak. O. A jednostka, która tutaj wyskoczy, zajrzy do skrzyneczki. Czyli jak najbardziej fajnie. O, udało mi się zabić jednostkę? O, w sumie tak, no ale właściwie to mogłem to zostawić Orzeszkowi. No dobra, niech będzie tak jest. Tym razem uderzymy tu. Osłabimy tu. Kiedy jednostka opuści portal? Nie pamiętam, chyba dwie tury co najmniej muszą minąć. O, właśnie, właśnie. Zobaczmy. Kasa. No na razie to jestem zawiedziony. Bijemy. To może zaraz będę mógł orzeszkiem. Sprawdźmy to. No nie. I tutaj też nie. Ale jest to już tak, bym powiedział, na granicy, więc gdybym... No nie, to też tak nie bardzo. Inaczej. No to są <laughs> pająki, które... Ale dobra, bo w sumie mogłoby to się opłacić. O, i teraz zobaczmy. Bo wiecie, odporność odpornością, ale ona jest tylko tam na ileś procent. O właśnie, to się udało. Podejrzewam, że nie uda mi się tej jednostki na pułapkę wciągnąć, więc po prostu walczmy. Okej. Chociaż gdyby sprowokować, to chociaż jakieś porządne obrażenia zostałyby zadane. Spróbujmy. Aha. <laughs> Na złolinek wpadła. I to ją zatrzymało, ale... Aha, teraz już to nie ma sensu, bo ta już jednostka niestety nie może ruchu wykonać. Osłabiamy.
I osłabiamy. Nie, za szybko padnie. No właśnie. Przy takim towarzystwie to na pewno szybko padnie. <laughs> Jeszcze to. Orzeszek, czy ty byś mógł coś, coś, coś? Nie bardzo, nie? Ale można będzie sprowokować. Dobra, to nic nie róbmy. Znaczy inaczej. Na wszelki wypadek tu dam pułapkę, bo nie mamy pewności, czy na prowokację ta jednostka już powinna iść najkrótszą drogą, ale wiecie jak to jest. Czyli tak, tu nic. Tutaj używamy prowokacji. Świetnie. I tylko o to chodziło. Prawie, że to jeszcze może jak pokonam następną armię pająków, to wtedy będziemy mieli dosyć. Wow, tu możemy to rozwinąć. Nowa umiejętność, nowa zdolność. Zadaje obszarowe obrażenia astralne, posiłkując się szałem. Obrażenia od 100 do 200, obszar 3 pola, szału zużywa 2 na jednostkę. Trzeba będzie to wypróbować, ale jeszcze spójrzmy to. A to jest też nowa zdolność. Nakłada na wroga efekt o nazwie płomień namiętności. Moc efektu 10%. I co? 40% jednostek, które zginą na skutek efektu, wraca do boju po stronie bohatera? No ale ja nie będę miał miejsca i w ogóle, to gdzie ja ich przyjmę? A tu zmniejszone obrażenia dla sojuszników. To nie jest nic ciekawego dla mnie. Ja się zastanawiam raczej nad tym. Dobrze, mamy szał, mamy manę. Później to pozbieram. A tutaj. Atak. Pułapki. O, można powiedzieć, że armia dosyć no, łatwa będzie do przejścia. Tu tylko problem jest taki, że boję się zawsze, że lodowe pająki zabiją moje demoniki, które niestety, ale mają no na przykład tutaj chochliki, bo to są no, w sumie też demony, ale to są konkretnie chochliki. 32 punkty życia to naprawdę nie jest dużo, dlatego trzeba to inteligentnie przeprowadzić. Tylko nie wiem, pułapka. Czy to ma sens? A może jednak dajmy z grubej rury. Okej. I teraz najpierw tu. Aha, mam już sporo szału. Aha, to jeszcze trochę za mało, ale jest nieźle. Teraz już jest bardzo nieźle.
Ta nowa umiejętność, właśnie, właśnie. Ale nie, nie, nie użyjemy tego teraz. Użyjemy zawiść. Tutaj. A z kulki drugiej przyłożymy tu. Tutaj jakie... O, piękne miejsce. Idealnie. Demony. Kuleczka oczywiście tu. I jest fajnie. Zmniejszmy ich liczebność. Ciekawe, czy uda mi się kogoś tutaj na pułapki wprowadzić. Tutaj nic, no tylko to może. Podejrzewam, że te demony, które bym przyzwał, to no nie ma pewności, czy to będą chochliki, które byłyby bardzo mile widziane. A może na przykład się pojawi taka jednostka, która byłaby niemile widziana, bo by pułapki demontowała. A tego to ja nie chcę. Oj nie, nie chcę. Tutaj uderzymy z kulki jednak, z tego co widzę. Ale poza tym, w kwestii czarów, to troszeczkę tych pułapek jednak tutaj dajmy. Niech będzie, że tu. I uderzymy tak. Tu nic. Tutaj kuleczka też w to miejsce. Okej. Mamy trochę szału. Czy ktoś od tego zginie? No właśnie nie. Dlatego nie użyjemy tego. Ale możemy jeszcze, o właśnie, osłabić. I teraz. Bo mi wystarczy, że jedna chociaż formacja padnie. No, a to ma sens. Ale nie, no jaskiniowe to tak... Dobra, bijemy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Udało się. I o to chodziło. Teraz tak. Tutaj jest ich po prostu za dużo.
Okej. W sumie ktoś mógłby na pułapce zginąć. Czy to jest realnie możliwe? Gdyby sprowokować, to tak. I może coś takiego zrobię. Ale nie, no ta jednostka już wykonała ruch. Czyli tak tego nie zrobimy. Ale gdyby udało mi się moje demony zabić. O, w ten sposób. Sorry, ale sami no rozumiecie, że potrzebują tych aczyków. No właśnie. Ale to raczej widzę w ten sposób tu bijemy. Pięknie. Tu nic. Tutaj zrobię miejsce dla tej jednostki. Ok. Tutaj pozycję zajmiecie i użyjecie drwiny. I jak to się zakończy? Wręcz wspaniale. Nowy poziom, trzeba będzie iść po posiłki. Nie wiem, będę musiał to potem przemyśleć. Wielki statek. O, właśnie! To jest chyba to, na co tak bardzo czekałem. Właśnie, ale ja będę miał dużo dowodzenia. Nie no, najlepiej to widać na tych. Ale to oznacza, że będziemy musieli opuścić to miejsce, udać się po posiłki. Ale nim się to stanie, przeszukajmy, pozbierajmy jajeczka. Nie wiem, czy mi się to na coś przyda, ale to, co tu jest zakopane, to na pewno jakiś super mocny artefakt. Tak, artefakt, który sam z siebie daje 6600 golda. No szkoda, liczyłem na coś porządnego. Ale jeszcze tu jest szansa. Nie, tu nic nie ma więcej. Czy tu bym chciał wychodzić? Tu był ten cmentarz, z tego co pamiętam, ale nie jestem na 100% pewien. Ale, zobaczmy. A nie, <laughs> zawsze się wkopię. To jest tak, jak się robi przerwy w nagrywaniu. To chyba o to mi chodziło miejsce. Aha. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym udamy się po posiłki.